Ze studia Voice House seria podcastów World in Brief. Wenezuela to nie w ogniu protestów po ogłoszeniu wyników wyborów prezydenckich. Według oficjalnych komunikatów Krajowej Rady Wyborczej wygrał urzędujący prezydent Nicolás Maduro. Uzyskał on 51% poparcia. Jego przeciwnik Edmundo González Urrutia, kandydat opozycyjnej Zjednoczonej Platformy, zdobył 44% głosów. W akcie sprzeciwu na ulice stolicy kraju Caracas wyszły dziesiątki tysięcy ludzi. Demonstranci podpalili opony i zablokowali główną autostradę miasta. Na miejsce zdarzenia przyjechała policja. Mundurowi użyli przeciwko zgromadzonym gazu łzawiącego i gumowych kul. W odpowiedzi w ruch poszły kamienie. Część protestujących przedarła się także przez policyjną blokadę do dzielnicy rządowej. Tam skandowano antyprezydenckie hasła i oskarżano władzę o fałszowanie wyborów. Podobne zarzuty padły także ze strony wenezuelskiej opozycji. Jej przedstawiciele uznali, że naruszono wszelkie możliwe normy procesu wyborczego. Poinformowali także, że posiadają ponad 70% protokołów komisji, które mają potwierdzić zwycięstwo Edmundo Gonzaleza. Kandydat Zjednoczonej Platformy uzyskał według nich ponad 6 milionów głosów. Urzędujący prezydent miał dostać niecałe 3 miliony. Po ogłoszeniu wyników wyborów liderka opozycji wezwała do poszanowania suwerenności ludu wyrażonej w głosowaniu. Wprost nazwała także Edmundo Gonzaleza prezydentem elektem. Wygraliśmy i cały świat o tym wie, stwierdziła w przemówieniu. I rzeczywiście wątpliwości co do prawdziwości wyników wyborów w Wenezueli wyraziły także rządy innych krajów. Brazylia, Chile, Kolumbia, Peru zażądały dowodu na zwycięstwo Maduro, a Panama tymczasowo zerwała stosunki z rządem w Caracas. Swoje obawy wyrazili także szef dyplomacji USA i przedstawiciele Unii Europejskiej. Tymczasem sam Nicolás Maduro rozpoczął już świętowanie trzeciej kadencji w prezydenckim pałacu Miraflores. W przemówieniu do narodu nazwał swoje zwycięstwo triumfem pokoju, stabilności oraz idei równości. Atak rakietowy na wzgórza Golan zwiększył obawy dotyczące wybuchu pełnoskalowej wojny między Izraelem a Hezbollahem. Do ataku doszło w sobotę 27 lipca. Rakiety nieznanego pochodzenia spadły na boisko piłkarskie w miasteczku Majdal Shams na okupowanym przez Izrael terytorium wzgórz Golan. W efekcie zginęło 12 dzieci. Był to najbardziej śmiercionośny atak na terytorium zależne od Izraela od wybuchu wojny w Gazie 7 października zeszłego roku. Izrael i Stany Zjednoczone natychmiast oskarżyły Hezbollah o spowodowanie tragedii w Majdal Shams. I rzeczywiście ugrupowanie informowało w sobotę o wystrzeleniu rakiety w kierunku pobliskiej bazy sił obronnych Izraela. Na wieści o ofiarach cywilnych organizacja odcięła się jednak całkowicie od udziału w ataku. W czasie niedzielnego posiedzenia Gabinetu Bezpieczeństwa ministrowie Izraela upoważnili premiera Netanyahu i ministra obrony do podjęcia decyzji w sprawie sposobu i czasu reakcji na atak. Sam Netanyahu oświadczył także, że Hezbollah zapłaci za atak na wzgórza Golan bardzo wysoką cenę. Tymczasem Hezbollah cały czas utrzymuje, że nie zaprzestanie ataków na Izrael, dopóki w życie nie wejdzie zawieszenie broni w Gazie.
Rosyjska marynarka wojenna rozpoczęła ćwiczenia z udziałem większości swojej floty, informuje resort obrony w Moskwie. W manewrach wezmą udział Flota Północna w rosyjskiej części Arktyki, Flota Pacyfiku na Oceanie Spokojnym, Flota Bałtycka na Morzu Bałtyckim oraz Flotylla Kaspijska na Morzu Kaspijskim. Z informacji resortu wynika także, że w operację zaangażowano łącznie 300 okrętów nawodnych i podwodnych oraz jednostki wsparcia. Ponadto nawet 50 samolotów, 200 jednostek specjalnych i 20 tysięcy marynarzy. Floty wykonują w ciągu kilku dni ponad 300 ćwiczeń bojowych z praktycznym użyciem broni. Wśród nich próby z wykorzystaniem rakiet przeciwlotniczych, artylerii, broni przeciw okrętom podwodnym oraz pasywnej interferencji. To kolejne ćwiczenia rosyjskiej armii w ostatnim czasie. Reuters przypomina, że w minionych 2 miesiącach przeprowadzono manewry z wykorzystaniem ruchomych wyrzutni pocisków nuklearnych i wspólne ćwiczenia sił rosyjskich i białoruskich. Według większości analityków wojskowych Rosja ma trzecią najpotężniejszą marynarkę wojenną świata po Stanach i Chinach. Obecne ćwiczenia mają sprawdzić jej gotowość i możliwość na wszystkich szczeblach dowodzenia w strefach operacyjnych. USA przekażą prawie 2 miliardy dolarów dodatkowej pomocy wojskowej dla Ukrainy. Za te pieniądze Kijów ma kupić m.in. amunicję przeciwlotniczą i pociski artyleryjskie. Fundusze w głównej mierze wzmocnią ukraińską obronę powietrzną oraz uzupełnią zapasy broni przeciwpancernej. Sfinansują także utrzymanie sprzętu, który już wcześniej został dostarczony przez USA na ukraiński front. Ten obecny pakiet pomocowy to 22. transza wsparcia dla Ukrainy od sierpnia 2021 roku. To było World in Brief od Voice House. Jarosław Kuźniar, do usłyszenia zawsze rano.